Nina Terentiew wspomina Bogumiłę Wander. Te słowa wyciskają łzy z oczu. Bogumiła Wander, legendarna prezenterka i spikerka Telewizji Polskiej, zmarła we wtorek 30 lipca po długiej chorobie. Miała 80 lat. Nina Terentiew w rozmowie z Faktem wspomina legendę TVP. Padły wzruszające słowa. Bogumiła Wander była jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy Telewizji Polskiej. Gwiazda TVP zmarła po długiej chorobie. Wieści o jej śmierci potwierdziła rodzina Gazecie Wyborczej. Seniorka już od kilku lat przebywała w specjalistycznym ośrodku w Konstancinie, gdzie mogła liczyć na całodobową opiekę. Jej mąż Krzysztof Baranowski nie był już w stanie samodzielnie opiekować się żoną z powodu postępującej choroby Alzheimera. Nina Terentiew wspomina Bogumiłę Wander. Te słowa wyciskają łzy z oczu. Nina Terentiew w rozmowie z Faktem wspomina Bogumiłę Wander. Tak członkini Rady Nadzorczej Telewizji Polsat zapamięta legendę TVP. Bogumiła Wander była, jest i pozostanie wielką legendą telewizji. I jest w panteonie gwiazd. I nikt tego nie może ani zaprzeczyć, ani umniejszyć. Mijałyśmy się na telewizyjnych korytarzach, ponieważ prezenterki miały dyżury od samego rana do późnych godzin nocnych, zaś redakcje pracowały w innych godzinach. Znałyśmy się powierzchownie, mówiłyśmy sobie dzień dobry i miłe słowa. Mogę powiedzieć to, co wszyscy wiedzą, że była piękną, mądrą i dobrą kobietą, mówi nam. Dziennikarka nie szczędziła miłych słów o zmarłej 80-latce. W czasach, kiedy w telewizji były spikerki, to wtedy dzień dobry wypowiedziane z ekranu przez piękną, elegancką, mądrą kobietę miało ogromne znaczenie w smutnym, szarym i burym kraju. Wtedy spikerki to były takie rajskie ptaki, których pokazanie się na ekranie było czymś szalenie miłym dla publiczności. To były, jakby się dzisiaj powiedziało, ikony gustu, klasy i stylu. I wśród nich była Bogumiła Wander, podsumowuje w rozmowie z Faktem.